Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na cotygodniowe informacje Notes. Młodość i brawura idą w parze. W połączeniu z niesprawnym pojazdem to pewny wypadek.
Tegoroczna zima odeszła już na dobre, ale na drogach w dalszym ciągu dochodzi do niebezpiecznych wypadków. Pod Mokrzynem na prostej drodze młody kierowca zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył w drzewo.
Tego roku około godziny szesnastej na trasie Mądrzechowo-Płuczno doszło do zdarzenia drogowego. Kierujący samochodem B M W nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, stracił panowanie nad pojazdem, następnie zjechał na przeciwległy pas ruchu, wjechał do rowu i uderzył w przydrożne drzewo. dwudziestodwuletni kierowca poniósł obrażenia w postaci złamania łopatki. W chwili obecnej trwają czynności wyjaśniające w tej sprawie. Wstępne ustalenia również pozwalają nam powiedzieć, że pojazd był niesprawny technicznie, opony po prostu nie spełniały norm technicznych i bezpieczeństwa.